Witamy w kursie na złoto. Dziś opowiemy o pomyśle utworzenia nowej waluty stanowej opartej na złocie, a także o rosnącym zainteresowaniu złotem, złotą biżuterią w Chinach. Zapraszamy.
Zapraszamy.
Zaczynamy od wiadomości z zachodu. Portal Goldseek.com podaje, że republikanin Mark Dorazio złożył projekty ustaw, które stworzyłyby waluty transakcyjne, stanowe, w 100% oparte o złoto i srebro. Jak miałoby to działać? I jak w ogóle oceniasz ten pomysł? Czy on jest zgodny z amerykańską konstytucją?
No, wydaje się być zgodny, tym bardziej, że nawet w konstytucji amerykańskiej jest zapis o regulowaniu długów stanowych, między innymi za pomocą złota i srebra. Natomiast no, do tego, czy co z tego wyjdzie, to po pierwsze droga daleka, chociaż rzeczywiście cały ten proces budowania tego, czy dochodzenia do tej waluty stanowej, przypomnijmy, że tu chodzi o Teksas, czyli taki bardzo mocno kojarzący się chyba ze Stanami Zjednoczonymi, a stan Stanów Zjednoczonych, czyli taki bardzo tradycyjny, taki kojarzący się być może nawet z kowbojami.
Mhm.
Teksas, stan bardzo konserwatywny, bardzo taki, tak, bardzo, dla których wolność rzeczywiście tam jest bardzo, bardzo istotna.
Lubiący podkreślać niezależność. Mhm.
Ogromny stan jeszcze, ogromny stan, bo to jest, powierzchnia tego stanu jest rzeczywiście ogromna. Ważny stan dla Stanów Zjednoczonych, dlatego warto się przyglądać temu, co tam jest. I tam rzeczywiście ten pomysł budowania waluty opartej na kruszcu, zapoczątkowany już jakiś czas temu, teraz zaczyna dojrzewać i rzeczywiście, ale do tego, czy to się w ogóle uda, do tego, jak to się będzie sprawdzało, to do tego droga daleka, ale rzeczywiście od 2015 roku ten stan próbuje się pod tym kątem odróżnić od pozostałych stanów Stanów Zjednoczonych i być w kontrze niejako do rządu federalnego.
Mhm. Dlaczego?
No, to jest kwestia pewnie właśnie tego, o czym powiedzieliśmy, takiego poczucia wolności, niezależności i tak dalej. Złoto jako no, niezależne od nikogo aktywo, w tym sensie, że takie aktywo fizyczne, którego ilość dostępna jest podyktowana tym, ile tego kruszcu rzeczywiście wykopiemy, czy wykopaliśmy kiedykolwiek z ziemi, jego ilość jest ograniczona, nie odpowiada za to żaden państw, żadni urzędnicy i tak dalej. A Teksas, jako właśnie mówię, ten stan, który umiłuje wolność, niezależność i bardzo sobie ceni wszelkie elementy takiego wolnościowe. Wielu ludzi w Stanach Zjednoczonych zresztą też jest dosyć krytycznie nastawiona do waluty emitowanej przez rząd federalny. Historia powstawania, w ogóle to jest fascynująca historia, nie na dzisiaj, ale fascynująca historia, może kiedyś opowiemy o tym, powstawania Fedu, który pełni rolę banku centralnego, aczkolwiek jest bankiem, który nie został powołany przez państwo. On też batalia o to, żeby on powstał i jak będzie wyglądał, żeby był niezależny i tak dalej, to też jest ciekawa historia do tego, żeby ją opowiedzieć kiedyś. Natomiast koniec końców w Teksasie w 2015 roku jedni właśnie z miłujących wolność mieszkańców tego stanu, za pośrednictwem oczywiście polityków, doprowadzili do powstania tak zwanego Wielkiego Skarbca w Teksasie, w którym można pod auspicjami stanowymi, czyli kontrolowanymi, dającymi bezpieczeństwo dodatkowe, który umożliwia ludziom, instytucjom, a również firmom, różnego rodzaju agencjom i tak dalej, składowanie kruszcu, różnego kruszcu, bo to nie chodzi tylko o złoto i srebro, ale również inne metale szlachetne, że można je tam składować bezpiecznie właśnie w tym skarbcu. W 2015 on został powołany, zanim powstał, to do 2018 roku, w 2018 roku dopiero zaczął przyjmować pierwsze depozyty, to znaczy politycy, ale nie tylko mogli tam składować, no oczywiście ludzie, którzy mają kruszec, mogli tam składować swój dobytek, właśnie po to, żeby docelowo, żeby móc rozliczać się między sobą, czy płacąc w oparciu o, bo wyobraźmy sobie ten skarbiec, bo to w założeniu miało to tak działać. Mamy skarbiec pełen różnego rodzaju kruszcu, który należy do różnych osób, firm i tak dalej. I w momencie, gdy ktoś chce zapłacić drugiemu mieszkańcowi Teksasu, chociaż nie jest to ograniczone tylko do mieszkańców Teksasu, chce zapłacić kruszcem, no to dostaje, to miało to działać tak, że wtedy w tym skarbcu ta ilość kruszcu, która została zapłacona przez jednego do drugiego podmiotu, była przesuwana na półeczkę. Tak to miało działać. Nie miało się to odbywać oczywiście płatnością taką fizycznego przesuwania kruszcu, tylko w skarbcu. Tak? Ten kruszec miał rotować pomiędzy właścicielami tylko w skarbcu. I teraz właśnie ta Ustawa, którą republikanin chce przewalczyć, ma umożliwiać emitowanie kart kredytowych opartych właśnie o ten kruszec zdeponowany w tymże skarbcu, po to, żeby móc tą kartą kredytową płacić.
Mhm. No właśnie, czyli pieniądz elektroniczny, nie mówimy tutaj o walucie fizycznej.
Znaczy
Nie mówimy o banknotach.
mówimy o transakcji elektronicznej, ale za pośrednictwem fizycznego kruszcu, tak?
Mhm.
To znaczy ten kruszec po prostu zmienia swojego właściciela w skarbcu, natomiast bo ten kruszec zawsze można oczywiście wycofać z tego skarbca, można go również tam sprzedać za gotówkę, ale czy docelowo będzie można go sprzedać, natomiast wycofać go można też w każdej chwili.
Mhm. Mhm.
W związku z tym tak ma działać ta karta kredytowa, to znaczy, czy właściwie bardziej debetowa niż kredytowa. Ma być właśnie tym elementem, który umożliwi w dosyć wygodny sposób, bo płatności kartami są po prostu wygodne, przesunięcie tego kruszcu z jednego miejsca na drugie, ale suma kapitału zgromadzona na karcie debetowej będzie odpowiadała ilości i wartości kruszcu zdeponowanego w tymże skarbcu.
W odpowiednim miejscu, tak.
I to mniej więcej tak ma działać. Czy to się uda i czy to rzeczywiście będzie tak, jak niektórzy analitycy przewidują, że to zadziała jako odwrócone prawo Grishama czy Kopernika Grishama, tak jak w Polsce, ze względu na sentyment do naszego wielkiego myśliciela nazywamy, czyli przypomnę tylko, że Kopernik Grisham to prawo mówi o tym, że pieniądz gorszy zawsze wypiera pieniądz lepszy, czyli docelowo działało, czy miało to działać tak, że ludzie woleli trzymać wartościowe pieniądze przy sobie, a płacić tymi, które były mniej warte, w związku z tym trzymali srebro i złoto, a płacili miedziakami i koniec końców tych miedziaków było coraz, coraz to więcej.
Mhm.
A tutaj według analityków może to zadziałać odwrotnie, to znaczy, że ludzie ze względu na to, że pieniądz fiducjarny, czyli dolar, traci na wartości, będą częściej woleli płacić właśnie kruszcem po to, żeby ta jego wartość, żeby zachowywać cały czas wartość tego swojego majątku, żeby te ceny były bardziej stabilne, aniżeli ten. Natomiast droga do tego oczywiście jest bardzo, bardzo daleka.
Długa. Mhm.
Mhm.
Zobaczymy, co dalej w tym temacie. Tu mamy informację, że projekty ustaw dopiero będą przydzielane Komisjom Izby Reprezentantów w połowie stycznia.
Tak.
No i sesja legislacyjna to jest ten rok, ale pewnie projekt będzie trwał dobrych kilka.
No, zobaczymy oczywiście, to trzeba też pamiętać, że to niekoniecznie, że gdyby to coś takiego się udało, to byłby to rzeczywiście wyłom związany z tym, że w jakimś sensie podważałby on wartość dolara, a w związku z tym rząd federalny i niekoniecznie musi być tak bardzo przychylnie nastawiony i może również, że tak powiem, stosować różnego rodzaju obstrukcje po to, żeby rzeczywiście w jakimś sensie utrudnić posługiwanie się tego rodzaju kartami czy walutą. No zobaczymy, jak będzie. To warto to śledzić. To jest na razie póki co ciekawostka, ale tak, ale zupełnie, zupełnie nowa, jeśli chodzi o świat zachodu szczególnie.
Bezprecedensowa sytuacja.
Mhm.
Przejdźmy w takim razie do informacji ze wschodu. Tutaj opowiemy trochę o biżuterii. Departament Statystyk Hongkongu podał, że chiński import złota netto za listopad 2024 przez Hongkong osiągnął najwyższy poziom od 7 miesięcy, dwukrotnie wyższy niż w październiku, niż jeszcze miesiąc wcześniej. I jak czytamy, przyczyną może być nadchodzący chiński Nowy Rok.
Tak, chiński Nowy Rok to zawsze jest dobry czas dla złota, to znaczy Chińczycy rzeczywiście z okazji Nowego Roku, czyli Święta Wiosny, jak oni to też nazywają, mówią o tym, znaczy bardzo lubią siebie obdarowywać nawzajem złotymi, po prostu złotem, to złotymi, chciałem powiedzieć złotymi sztabkami, ale nie tylko, bo to również, czy nawet może przede wszystkim biżuterią, a dopiero potem sztabkami. I że rzeczywiście popyt w Chinach na te prawie 2 tygodnie, bo to jest święto długie, ono trwa 15 dni i wypada różnie.
Początek 29 stycznia w tym roku.
W tym roku, tak, w tym roku 29 stycznia, natomiast tam to się waha jakoś na przełomie właśnie stycznia i lutego zawsze.
Tak.
To jest po pierwsze, to jest największe święto w Chinach. Bardzo, bardzo hucznie obchodzone. Widzimy, czy możemy zobaczyć w różnego rodzaju mediach te fruwające smoki i tak dalej, różnego rodzaju. Kończy się zresztą tym świętem światła, tak się chyba to nazywa, gdzie różnego rodzaju lampiony są właśnie wysyłane wtedy. Pięknie to wygląda. Natomiast jest to czas bardzo dobry dla złota w Chinach. Bardzo dużo tego złota się wtedy sprzedaje rzeczywiście. No a żeby to złoto móc sprzedawać wtedy, no trzeba je wcześniej zakupić. W związku z tym zawsze ten przełom jednego i drugiego roku z punktu widzenia właśnie zbliżającego się roku, czy tego święta Nowego Roku w Stanach Zjednoczonych, przepraszam, w Chinach jest dla rynku złota bardzo, cechuje się bardzo dużymi zwiększonymi zakupami przez różnego rodzaju instytucje, firmy. No i tak jest też w tym roku.
Czytamy o 45 tonach złota ponad. Dla porównania w listopadzie Ludowy Bank Chin kupił 5 ton. Więc oficjalnie zaznaczmy.
Oficjalnie. 5 ton, tak.
No i czytamy przede wszystkim, że już pod koniec grudnia sprzedawcy złota w Chinach zaczęli podwyższać ceny kruszcu, czyli to jest właśnie odpowiedź na ten nadchodzący trend.
No to jest mechanizm rynkowy, tak, <laughs> oczywiście to jest mechanizm rynkowy, tam wzrasta właśnie to premium, to znaczy wzrastają marże sprzedawców, a niekoniecznie wpływa to bezpośrednio na cenę kruszcu, chociaż rzeczywiście mamy teraz taką sytuację, chociaż tu trzeba wziąć poprawkę na to, że mamy okres świąteczno-noworoczny i rynki nie pracują normalnie na pełnych obrotach, bo cena kruszcu przez ostatnie 3 dni od końca ubiegłego roku do tego w dolarze amerykańskim wzrosła o $60 na uncji, w związku z tym Całkiem przyzwoity wzrost. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało na początku roku, ale rzeczywiście Chiny i ten taki zasysacz, tak bym powiedział, który związany jest właśnie z obchodzeniem tego święta, może wpływać i często wpływa właśnie na początku roku na ceny kruszcu, ponieważ rzeczywiście ta część globu wtedy bardzo mocno agreguje dostępne na rynku ilości.
Czyli nastroje czy działania w Chinach mają przełożenie tak naprawdę na rynek złota na całym świecie.
Coraz, coraz większe rzeczywiście. Kiedyś to był tylko taki, kiedyś właśnie ten początek roku związany z tymże świętem był takim triggerem czy takim driverem dla cen złota na całym świecie. A teraz już wiemy o tym, na przykładzie 2024 roku, że Azja, Chiny, Indie tak mocno agregują w tej chwili, tak dużo tego kruszcu kupują, w różnej postaci oczywiście, że ten wpływ Azji na cenę kruszcu na całym jest dużo większy aniżeli kiedyś. Kiedyś to były takie incydentalne przypadki, teraz wydaje się, że tych momentów w ciągu roku, kiedy Azja mocno decyduje o tym, co się dzieje z ceną kruszcu, jest dużo więcej aniżeli kiedyś.
Wspominałeś o tym, że złoto ma przynosić pomyślność, szczęście w nadchodzącym roku, stąd często jest takim prezentem z okazji tego chińskiego Nowego Roku. Mówimy o złocie w postaci pewnie monet, sztabek, pewnie biżuteria również, ale teraz przypomina mi się taki artykuł, który pojawił się w ubiegłym roku o tym, że w Chinach również inna forma złota jest popularna, a mianowicie fasolki.
Tak.
To jest chyba charakterystyczne dla wschodu, prawda, że tam takim też innym prezentem czy inną formą oszczędzania są takie charakterystyczne butelki ze złotymi gramowymi fasolkami.
Tak, to rzeczywiście taki nowy trend w Chinach się pojawił, czy w Azji się pojawił, taki kupowania złota w postaci małych kuleczek przypominających fasolki, szczególnie przez młodych ludzi, którzy nie mają być może jeszcze takiego wielkich możliwości finansowych, ale chcą już kupować, chcą już budować swój majątek i właśnie kupowanie takich małych kawałków złota, bo to nie ma żadnej formy takiej strukturalnej, nie jest to sztabka, nie jest to zapakowane, tylko to są takie małe kuleczki przypominające właśnie fasolki, które się zbiera do takich buteleczek po to, żeby mieć tego kruszcu dużo. No kruszec jest, nieważne pod jaką postacią, te fasolki mają czystą formę tego kruszcu, jest to czyste złoto. Natomiast jego produkcja, wyprodukowanie takiej fasolki samo w sobie jest pewnie bardzo tanie. No, nie ma żadnych opakowań, kosztów i tak dalej, w związku z tym A kupujemy
Ale też może ulec zniszczeniu, czy jakiemuś tam porysowaniu.
no,
Taka fasolka.
tak, oczywiście, natomiast no tutaj ten element estetyczny jest pewnie wtórny, nie?
Mhm.
W związku z tym liczy się to, ile tego kruszcu zgromadzimy, ile go mamy, tak? W związku z tym tutaj akurat tak było i taki ten trend jest. Szczególnie młodsi Chińczycy zaczęli kupować ten kruszec w postaci właśnie złotych fasolek i go po prostu zbierają w ten sposób. Jest to ciekawy trend, on nie dotarł jeszcze na zachód. Na zachodzie są raczej bardziej konserwatywne trendy cały czas w cenie, czyli kupowanie sztabek na przykład lub monet mniejszych po prostu, ale już gotowych, zamkniętych produktów.
Mhm.
Jest to też pewnie podyktowane trochę kwestiami podatkowymi oczywiście w Europie i w Stanach, ale niemniej jest to ciekawe, warto o tym pamiętać, że ludzie kupują złoto w różnej postaci na całym świecie. Różne są te sposoby zbierania tego złota, no ale mimo wszystko jakby na całym świecie złoto jest popularne. W różnych formach, różnie ludzie do tego podchodzą, no ale jednak wszędzie to złoto szanują.
A z okazji chińskiego Nowego Roku przecież powstają nawet specjalne serie monet, które
Oczywiście popularne na całym świecie serie lunarowe, tak zwane, produkowane tak naprawdę ze względu na to, że Chiny są już państwem i Chińczycy też na całym świecie mieszkają, przenoszą i tak dalej. W związku z tym monety lunarowe tak zwane, czyli z okazji roku księżycowego, są produkowane przez wielu producentów na całym świecie. Najbardziej popularnym, tym takim, który chyba robi tą serię najbardziej popularną, to jest Perth Mint z Australii, ale Royal Mint z Wielkiej Brytanii i inni producenci z całego świata również mają swoje serie lunarowe, produkują różnego rodzaju produkty właśnie poświęcone czy skierowane na ten początek roku.
korzystając z popularności kruszcu właśnie wtedy.
Tak. I co ciekawe, nie tylko Chińczycy je kupują oczywiście.
Mhm.
Kupuje je już cały świat, bo seria lunarowa, szczególnie ta Perth Minta, jest bardzo popularna również w Polsce, gdy ona wychodzi. Tym bardziej, że te najpopularniejsze produkty jednouncjowe mają zawsze limitowany nakład. Monety jednouncjowe są często limitowane, w związku z tym nabierają jeszcze takiej wartości kolekcjonerskiej dla wielu, w związku z tym jest to produkt ceniony nie tylko rzeczywiście przez Chińczyków, ale również na całym świecie, także w Polsce.
I tak z Dalekiego Wschodu przenieśliśmy się na koniec kursu na złoto do Polski.
Mhm.
Zapraszamy oczywiście do subskrybowania i oglądania kolejnych naszych odcinków na kanale Goldenmark. A tymczasem dziękujemy za dziś i do usłyszenia.
Do usłyszenia, do zobaczenia.